No witam serdecznie. Sorry, że wczoraj odcinka nie było. Kakałko sobie piłem. Dzisiejszy materiał powstał dzięki wam. Ktoś z internetu napisał w komentarzu, aby zrobić dziesięć najsłodszych postaci. Niestety będzie tylko osiem przykładów, bo muszę jeszcze po fajki skoczyć. Mam też dla was questa. Policzcie, ile razy padnie w tym odcinku słowo słodkie, a ja nagrodzę zwycięzcę słodkim serduszkiem. Dobra, także bez zbędnego gadania zaczynajmy, a wy napiszcie w komentarzu swoje ulubione słodkie postacie z kreskówek. Miejsce ósme. Yin i Yang z kreskówki Yin Yang Yo. Spójrzcie tylko na te małe, słodkie króliczki. Jeden to chłopak, a drugi to dziewczyna. I żeby nam to ułatwić, to są pokolorowani odpowiednio na kolor niebieski i różowy, a jak wiadomo, różowy jest słodki. Mają też słodkie, lewitujące uszka, które nie stykają się z ich główkami. Z charakteru też są bardzo słodcy, lubią się przekrzykiwać między sobą, a czasami nawet dochodzi do małych, słodkich bujek, ale to jak w każdym słodkim rodzeństwie. Jednak finalnie bardzo się lubią i jedno bez drugiego nie może żyć, a to jest bardzo słodkie. Kreskówka jest mocno nastawiona na humor, dlatego w każdym odcinku nasze słodkie króliczki robią sobie żarty albo zachowują się infantylnie, przez co są mega słodcy. Miejsce siódme. Cream z Sonika. Pamiętacie, jak mówiłem w bezużytecznych postaciach o tym króliku, że jest to postać nastawiona tylko na bycie tym słodkim elementem? No, to dzisiaj zamiast ją hejcić, skupię się na tym, jak bardzo jest ona słodka. Jej imię Cream już nam wiele mówi. Jest też dobrze wychowaną dziewczynką, ale momentami zachowuje się dziecinnie, co jest słodkie. Posiada ona wielkie, słodkie uszka, dzięki którym może latać, coś jak Tails, który do tego używa swoich ogonów, ale moim zdaniem latanie za pomocą uszu jest słodsze. Posiada ona też innego słodkiego przyjaciela Chao o imieniu Cheese, tak więc mamy kremik i serek jako jedna para. Jeśli to nie jest słodkie, to nie wiem co jest. Miejsce szóste to Jerry z Toma i Jerry'ego. Nasza mała myszka nie zawsze jest słodka. W większości przypadków jest skurczybykiem, który walczy z Tomem, ale Jerry ma też swoje słodkie momenty. Zwykle kiedy widzimy go w swoim słodkim domku, gdzie zajmuje się własnymi sprawami, gdy na przykład ogląda telewizję, czyta gazetę albo bierze prysznic. Ale i tak najsłodsze miało miejsce wtedy, kiedy owalił cały kawałek sera i zmienił się w piramidę. Spójrzcie tylko na tę słodką minę. On wie, że jest słodki i ma na ciebie wywalone. No ale mimo wszystko Jerry nie musi nic robić, aby był słodkim, bo wystarczy na niego spojrzeć. Mała, brązowa myszka z dużymi oczkami i wspaniałym uśmiechem. To samo w sobie jest słodkie. Miejsce piąte. Tweety.
Wydawało mi się, ale chyba slysałem kotecka. I po tej kwestii dzień staje się słodszy. Tweety to mały, żółty i słodki kanarek, który siedzi w swojej klatce, na której czasami się huśta, co wygląda słodko. Ogólnie cały zamysł kreskówki jest tym samym co Tom i Jerry, ale według mnie Tweety jest znacznie słodszy od Jerry'ego. Głównie przez to, że potrafi mówić i jest ptaszkiem, a ptaszki są słodsze od myszy. Nasz kanarek ma lekką wadę wymowy, przez co powstają takie złota jak chyba slysałem kotecka, a kiedy wspomniany kotecek Sylwester dostanie łomot, to Tweety kwituje to krótkim i słodkim oj, biedny kotecek. Miejsce czwarte to bajka z atomówek. No tutaj mamy czarno na białym. Trzy atomówki reprezentują różne charaktery. Bójka to ta poukładana i mądra, brawurka to ta złośnica i fajterka, a bajka to ta słodziutka i dziecinna dziewczynka, która śpi z pluszakami. Zawsze jest miła i pomocna dla reszty, ale momentami jest też delikatna i wrażliwa, przez co można ją łatwo doprowadzić do płaczu. Bajka posiada też swoją ulubioną pluszową zabawkę, czyli słodką ośmiorniczkę z cylindrem. Co więcej, jej oryginalne imię Bubbles można przetłumaczyć jako bąbelki. A, to słodkie. Podium otworzy Patamon z Digimonów, moja ulubiona parówka latająca uszami, który był bezużyteczny przed transformacją, ale w tym odcinku nie o to chodzi. Patamon miał za swojego partnera T K'a, małego dzieciaka, z którym tworzył dobrą parę, bo byli słodcy do bólu. Spójrzcie tylko na tę słodką paróweczkę i spróbujcie nie zżygać się tęczą. Ma on ładne, duże oczka i lekką nadwagę, ale to nic, bo kształty są słodkie. No i oczywiście jego uszy, dzięki którym może latać. Atakami Patamona są powietrzne bąble, które wystrzeliwuje ze swojej słodkiej mordki. I w sumie na tym jego ataki się kończą, bo jako fighter jest beznadziejny. Dopiero jak się zmieni w wykokszonego anioła, to jest kozakiem. Ale niestety wtedy traci na byciu słodkim. Miejsce drugie to Eevee z Pokemonów. Szczerze to nie wiedziałem, którego poksa tutaj dać, bo jest ich wciul, ale myślę, że najwięcej słodkich fanartów przedstawiało Eevee'ego, czyli małego, słodkiego i futrzastego stworka. Jest to idealny zwierzak domowy, który dotrzyma ci towarzystwa, kiedy leżysz pod kocykiem i pijesz kakałko. Ma on ładne, słodkie, duże oczka oraz fikuśny ogonek, który może służyć jako pędzel. Oprócz tego jego słodkie futerko na pewno cię ogrzeje w zimowy wieczór, jeśli nie masz kocyka. Jego ewolucje nie są już takie słodkie, więc jeśli będziesz w posiadaniu swojego własnego Eevee'ego, to nie powinieneś go ewoluować, aby nie stracił na byciu słodkim. I miejsce pierwsze to Hamtaro. Kojarzycie jeszcze te małe, słodkie chomiczki? Osoby młode pewnie nie, ale osoby w moim wieku na pewno pamiętają ten słodycz w postaci Hamtaro i jego ekipy. Oczywiście najsłodszym był główny bohater, czyli pomarańczowy chomiczek o wielkich kawaii oczkach. Cała kreskówka była przepełniona taką słodkością, że z telewizora wylewała się tęcza. No bo spójrzcie tylko na tego chomiczka, jak słodko wcina pestki słonecznika i jak słodziutko trzyma je swoimi malusimi, słodkimi łapkami. Według mnie Hamtaro jest najsłodszą kreskówkową postacią. A jaka jest wasza? Napiszcie w komentarzu co do samego materiału, to odpowiednio go ocencie. Ja tymczasem się z wami żegnam, więc dzięki za oglądanie i na razie.